Cześć kochani, Dark Passion Play z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami w wysokości dwudziestu dwóch euro, a więc równowartość tego, co wczoraj wygrałam. No i dzisiaj wzięłam znowu na przekór szybkie myszy, sześć razy i raz platynową siódemkę. No i miejmy nadzieję, że dzisiaj też coś fajnego wpadnie. Dobrze, trzymajcie za mnie kciuki. No i zaczynamy drapanko. To będzie jak zwykle bardzo szybkie drapanko. No to zacznij, zacznijmy. A la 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 la, numer sześć. Szukamy dwóch takich samych symboli. No ostatnio się myszy lepiej spisały jak e, te siódemki wczoraj, więc wzięłam znowu myszy. No i sprawdźmy. Euro i mysz. Boczek, skrzynia. Pułapka na myszy, a już myślałam, a to jest plik pieniędzy. Co my tam mamy? Skrzynię i chomika. Kociamber i euro. Ser i ser. Ok, mamy wygraną. No to sprawdźmy. <laughs> cztery euro. Super. Bardzo fajnie. Oby tak dalej. Szukamy dalej. Numer siedem. Szybkie myszy. Szukamy dwóch skrzyni, ale nie mamy dwóch skrzyni. Mleko i worek. Pieniążki i... Jezu, chomik. <laughs> Boczuś i ser. No fajną jajecznicę można zrobić. <laughs> Mleko i kotek. No i dziura i mysz, czyli jedna przegrana. Sprawdzamy dalej. Numer trzy. Naszyjnik i boczek. Ser i ser, super, jest wygrana. Pieniądze i pieniądze, druga wygrana, super. Dziura i dziura, trzecia wygrana, no fantastycznie. Pułapka i pułapka, następna wygrana. Mleko i mleko, no coś fantastycznego, sprawdźmy. Po cztery euro, cztery euro, cztery euro, cztery. Fantastyczna wygrana, dwadzieścia euro. <laughs> Super. Co? Nie wierzę. W zdrapce za dwa euro, dwadzieścia euro. Dobrze, ja to liczę cztery razy pięć, dwadzieścia, pewnie. O, słuchajcie, to już mam... To już jestem na plusie. Po dwóch strap, po trzech strapkach, ale dwie myszy przyniosły już plus. <laughs> Nie wierzę. Super. Ach, jedziemy dalej. Numer dwa zdrapka. Szukamy takich samych symboli. Mysz i pułapka, ale mam banana znowu. Worek i dziura.
Kotek i boczek. Chomik, plik pieniędzy. Skrzynia i worek. Dziura i mysz. No okej, druga zdrapka przegrana. I z numerem cztery kolejne myszy. Mleko i monety. Euro i mysz. Euro i chomik. Ser i boczek. Naszyjnik, plik pieniędzy oraz boczek i mleko. No dobra, kolejna przegrana. <clears throat> No i z numerem piątym szybka mysz, sprawdźmy. Pułapka i ser. Boczek, pieniążki. Worek i mysz. Ser i worek. Mleko i boczek. No i ostatni kotek i naszyjnik. Dobra. <clears throat> Czyli dwie zdrapki z szybkich myszy wygrały. No ale fantastycznie wygrały. Zobaczcie, już mam dwadzieścia cztery euro na dwadzieścia dwa wydane, więc <laughs> już jestem na plusie. No to się chwali. <laughs> No i sprawdźmy, czy moja platynowa ukochana zdrapka też jeszcze uda, y, da nam coś fajnego. Nawet zwrocik, to będziemy na plusie. Jeszcze większym. Szuk, jest siódemka, zobaczcie. <laughs> Nie wierzę. Coś pięknego. dziewięć, trzynaście, dwanaście, dwadzieścia, trzy, sześć, pięć, jedenaście, dwa, dziewiętnaście, szesnaście, jeden, osiem, osiemnaście, dyszka, dziewięć, piętnaście, sześć i pięć. Słuchajcie, pierwsza liczba i od razu siódemka. No i sprawdźmy, coś się pod nią kryje. Ta da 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 da, dyszka! <laughs> Super, czyli jest zwrocik, ale kolejny odcinek jest na plusie, moi drodzy, więc no, ja naprawdę nie będę narzekać, słuchajcie, to jest coś niesamowitego. dziesięć, w zdrapce za dwa euro mamy dwadzieścia euro, czyli jest trzydzieści i tu cztery. <laughs> Pięknie, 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 pięknie. Boże, jak fajnie. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o drapanie. Trzy zdrapki wygrały w bardzo pięknym stylu, cztery myszy przegrały. No ale jest naprawdę fantastycznie. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dobrze, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie kciuki w górę i trzymajcie kciuki za następne drapanka. Całuję mocno, pa pa!